Jeszcze Eragon. Ruszyły! Dobry start. Acces to Memory jest na pierwszej pozycji, na drugiej Dream Works, na ostatniej Tudona Nikita Haas. Acces to Memory nadal prowadzi. Dream Works w tej chwili na drugą pozycję przesunął się Eragon, trzeci Dream Works, następny Nikita Haas, Entuzjazm oraz Eukaliptus i na ostatniej pozycji Tudona. Prowadzi Acces to Memory niewielką przewagą nad Dreamworksem oraz Eragonem. Dalej galopuje Entuzjazm, a na ostatniej pozycji w tej chwili jest Eukaliptus. I wyjście na prostą. Wyprowadza Acces to Memory. Ma niewielką przewagę, ucieka. Nadal jest pierwsza, około czterysta metrów przed celownikiem. Acces to Memory nadal prowadzi. Atakuje ją Dream Works i te dwa konie mają przewagę nad resztą stawki. Acces to Memory i Dream Works. Dream Works, walka Dream Works jest na pierwszej pozycji. Acces to Memory utrzymuje jeszcze drugą pozycję, ale już bardzo mocno finiszują konie z końca stawki. Tudona, Tudona, Dream Works ma przewagę i tego wyścigu już nie przegra. Ogromną przewagę ma w celowniku, walka drugie miejsce. Tudona jest na drugiej pozycji, na trzeciej Entuzjazm, następnie Eragon, Acces to Memory, Eukaliptus i na końcu Nikita Haas.